Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja.
Łukaszek już wskoczył. Zaraz ja wskakuję na górę i będziemy się przepakowywać. Także dzień dobry, zaczynamy nowy odcinek. U nas klimat jesienny. Mamy taką dynię. Ona jest taka, jak to się nazywa? Przypomnijcie mi. Nie, ale to się nazywa inaczej. Nie fizelina.
Zamszyk.
<laughs> Zamszowe. Taka włóczka to jest, nie wiem jak to powiedzieć. Ale ona jest bardzo leciutka, także jak nawet spadnie, to nic się nie stanie. A tutaj takie cudo. To jest od mojego brata. Przywiózł nam taką atrakcję. Proszę bardzo. Takie światełko. Takie światełko. Przeróżne odcienie. O. Niebieskie, zielone.
No i też jest weekendowa wersja.
Tak, tak. Takie... Właśnie nie wiem, gdzie to... O! Disco trzaski. To są jakieś takie różne kombinacje. Poczekajcie. A nie, to jest tylko czerwień. Myślałam, że tak będzie też coś skakać, ale nie. O! Aha. Takie rzeczy. Różne chyba są tu kombinacje. A i jeszcze jak wrzucimy jeden kolor, na przykład zielony, to możemy o intensywność zmniejszać, zwiększać. Taki mamy gadżet. Bardzo fajny, bardzo klimatyczny. Tutaj właśnie do środka. O, baby. Czerwień. Nie no, świruję. Wrzucimy neutralny, jasny kolor. Jejku, a ja chora, pewnie słychać. Niestety pochorowałam się na sam... A nie, to się zwiększa. Na sam przyjazd do pracy. Anginka, podejrzewam, jak co roku u mnie od 2013 roku. I po kolacji rogaliki z ciasta francuskiego z kremem pistacjowym. Zaraz do tego herbata, ja witamina C i spać. Jutro zaczynamy.
I mamy poniedziałek, zaczynamy, ogarnęliśmy naczepę. Łukaszek jeszcze tutaj kontroluje, że tak powiem, zapięcia plandeki. I zaraz ruszamy na załadunek. Przed nami parę ładnych kilometrów, sporo kilometrów, nawet tak powiem. Także zaczynamy nasze przygody w trasie. O!
I wystartowaliśmy do ciepełka. Mamy nadzieję, że się trochę wygrzejemy, chociaż w Polsce, jak patrzyliśmy na pogodę, też ma być dosyć ciepło. Ja, jak słychać, jestem trochę jeszcze chora, jakieś właśnie takie anginowe klimaty. A, i dowiedzieliśmy się jeszcze, że będziemy mieli doładowanie w Barcelonie. Także pierwszy przystanek Barcelona, a później Nador w Maroko. Dawno nas tam nie było. Właśnie o, tutaj Łukaszek zapowiadał, gdzie jedziemy. Tak, jedziemy do Maroko, także mega się cieszymy, bo faktycznie dawno nie byliśmy w Maroko.
Kilometrów zjazdem numer 21486, następnie skręć w następną ulicę po prawej.
O 10 będziemy mieli pauzę, także jeszcze cała nocka przed nami, a pogoda niestety no, nie dopisuje. Pada, jest mega pochmurno, no nieprzyjemnie, 14 stopni tylko, ale myśl o tym, że właśnie jedziemy do ciepełka, napawa nas mega optymizmem, także dziarsko jedziemy.
Jesteśmy spakowani, przed nami ponad 2000 kilometrów. To co? Ty jedziesz pierwszy, tak?
Tak, ja startuję.
Najpierw pojedzie Łukaszek, a później skoczę za kółko ja. O 10, jakoś około godziny 10 będziemy mieli przerwę, prawda?
No tak wszystko na to wskazuje, że o 10 musimy lecieć.
Jutro. Także ruszamy.
Właśnie się przesiadamy. Ja przejechałam 4 godziny. Kolej na Łukaszka. Ja zaraz spróbuję zasnąć. Którą mamy godzinę?
Za 15 11.
Czas na drzemkę.
Tak, a teraz przede mną 4 godzinki,
Tak.
więc
Pędzimy.
pędzimy.
Witamy Was kolejnego dnia. Czy my jesteśmy wyspani? Tego nikt nie wie. Jeszcze. Wstaliśmy, ogarnęliśmy się, jemy jakieś śniadanio, obiado, kolację. Jeszcze mamy
Półtorej godziny.
wolnego i będziemy startować. Ile mamy kilometrów do miejsca, gdzie musimy się doładować?
75 km, mamy mało miejsca, więc w zasadzie załadunek powinien pójść dosyć szybko. No i później co? Lecimy od razu na Almerię.
Tak.
Tak jak liczymy wstępnie, powinniśmy być tam na gdzieś godzinę 9 rano. Nie wiemy, czy wyrobimy się na ten prom poranny.
Tak, czy będziemy płynąć następnego dnia. Dowiedzieliśmy się też, że w lato do Maroko pływało więcej promów ze względu na okres taki turystyczny, wakacyjny, a po wakacjach, po lecie wszystko wraca do starych, że tak powiem, zasad i te promy pływają rzadziej, więc one pływają jakoś, wypływają z Hiszpanii, tutaj z Almerii 11:30, coś takiego.
30, tak, no.
Może coś się zmieniło, bo będziemy płynąć już jakby po tej przerwie wakacyjnej, więc być może godziny uległy zmianie, ale tego nie wiemy. Także no zobaczymy, czy się wyrobimy na ten prom. Też zależy, jak ten właśnie załadunek pójdzie.
Tak. No i czekamy jeszcze na kolegę, który może do nas dojedzie,
Tak, właśnie mamy takiego znajomego z social mediów.
z którym się jeszcze nigdy nie widzieliśmy na żywo.
Tak, znamy się tylko przez sociale, więc liczymy na to, że Bartek dojedziesz do nas.
Tak, tak, jeszcze masz półtorej godziny, może się uda. Oby się udało.
Tak jest. Teraz wcinamy. Smacznego dla nas. Do zobaczenia. I przyjechał Bartek. Właśnie już odjeżdża. Miłe spotkanie, w końcu się poznaliśmy. Miło bardzo. O, rusza.
Do zobaczenia.
Pa! Do zobaczenia, hej! <laughs> Super chłopak, nie?
Bardzo fajne spotkanie, no. Fajnie się było spotkać, no.
Pozytywny. <laughs>
Super.
Wjeżdżamy na firmę, dojechaliśmy. Tutaj ciutkę towaru musimy doładować. Bardzo mało, bo naprawdę mamy już mało miejsca na naczepie. Mamy nadzieję, że szybciutko to ogarniemy. Firma zamknięta, nie? Tak kurczę.
No właśnie, kurczę, trochę się obawiamy, bo generalnie jest wszystko zamknięte. Tu jakiś chyba stróż chodzi. No niech nam nie krzyżują planów.
Ale może to jest jakiś pracownik, bo tam drzwi są, zobaczcie, otwarte. Może jakiś jeden sztaplarz wyjedzie i nam wrzuci co trzeba i tyle.
Dobra. Tak, no. Dokładnie.
Wyskakujemy.
Wyskakujemy, lecimy. Mało czasu.
Jesteśmy pod firmą. Ona jest tutaj w dwóch budynkach. Wydaje nam się, że na hali światło jest zapalone, ale nie wiem, jak się dostać do środka, ponieważ tutaj, w tym miejscu, są takie kraty zabezpieczające. Wygląda na to, że tu są biura tej firmy. Idziemy napisać na nawigacji do naszych dispo. O! Ktoś tu jest w środku. Jakiś jest hałas. Idziemy zapukać. Open the door. Zaraz się zdziwimy, jak się drzwi otworzą. Wieczorna rutyna. Mieliśmy turbo dziwną sytuację pod prysznicem. Po pierwsze, na drzwiach była karteczka, że prysznic jest czynny od 7 do 21:30, ale pani zasugerowała, że o 21 musimy skończyć się myć, ponieważ ona ma pół godziny na posprzątanie, więc musieliśmy się uwijać. Następnie prysznic był średni, kosztował 3,75. Był nawet taki trochę obskurny, ale była cieplutka woda. A i jeszcze tam było napisane, że mamy 20 minut na prysznic. No i pani na kasie też była po prostu jakaś taka niezadowolona, że wpadliśmy na ostatnią chwilę, tylko że my o 7 rano jutro musimy być już na firmie, więc my nie mogliśmy o 7 przyjść pod prysznic, więc musieliśmy szybciutko teraz zadziałać.
I co? No i to było mega dziwne, że te panie były takie obrażone na nas, że my tu się mamy uwijać i koniec, kropka. Dlatego w takich sytuacjach, że tak powiem, krytycznych używam odżywki do włosów bez spłukiwania. To troszeczkę skraca czas pod prysznicem. Tutaj taka ciekawostka, taki mój tip po prostu <laughs> prysznicowy. Pierwszy raz się spotkaliśmy z takim poganianiem, ale najważniejsze, że nie było kolejki. <laughs> My jeszcze jakaś szybciutka kolacyjka, jakiś jogurcik i jesteśmy gotowi do spanka.
Dojechaliśmy na miejsce. Niestety jeszcze nikogo tutaj nie ma. Być może zaraz ktoś podejdzie. Póki co czekamy cierpliwie. Wciąż jeszcze czekamy na firmie. Jeszcze nie zaczęli nas pakować. Umilamy sobie czas ciasteczkami włoskimi. Jesteśmy w Hiszpanii, jemy włoskie ciasteczka.
Popijając polską kawę.
<laughs> Właśnie. Bardzo dobre. Polecają się. My też je polecamy. Z Biedronki jakieś 6 zł kosztują.
Oczekiwany szybki załadunek.
Tak.
Ten transport przez te dwa ostatnie dni nas zaskoczył bardzo. Znaczy zaskoczył. No generalnie taki jest to w transporcie, że codziennie nas zaskakuje.
Codziennie nas zaskakuje.
Miał być szybki doładunek. Nie jest taki szybki. Mieliśmy dzisiaj rano być już w Almerii, a dalej jesteśmy w Barcelonie.
Tak.
Więc trzeba się do tego przyzwyczaić, że bywa
No tak, tak bywa w transporcie, że coś tam się przedłuży, coś tam się opóźni.
o dzień.
O dwa, nie. Jeszcze się tak nie zdarzyło, ale faktycznie mieliśmy być szybciej spakowani. Nawet, nie no, o jeden dzień, tak, nie?
No to to jest jeden dzień.
To nic. Pogoda dopisuje, na szczęście nie ma upału, ja jestem szczęśliwa.
Ja też.
<laughs> Ale mamy, znaczy ja nie mam na takiej nadziei, że będzie jakiś ukrop w Maroko, ale Łukaszyk tak, prawda?
Ja wiem, że tak będzie.
<laughs> Już sprawdziłeś?
<laughs> Oczywiście.
Aha, okej. Ale mamy, słuchajcie, jeszcze takie letnie ciuchy, więc bez trwogi w sercu wjeżdżamy na Maroko.
My już spakowani, ale czekamy jeszcze na dokumenty.
Mam nadzieję, że będą niedługo. <laughs> Ale to jest tylko nadzieja.
Tak.
No i co? I w drogę. Nawigacja nam pokazuje 820 km.
Cały dzień.
Cały dzień, 11 godzin. Przy tych warunkach, które są teraz. Więc dojedziemy późnym wieczorem. Jak wyjedziemy niedługo. Więc czekamy.